Cześć, witaj was bardzo serdecznie, z tej strony wasz ulubiony, czyli Tobiasz. I dzisiaj, jak widzicie, gramy znowu Forza Horizon pięć. I okazało się, że jeszcze znalazłem jeden, widzicie, tam wyścig, którego nie zrobiłem do końca, bo właśnie nie wiem, czy za wolno jechałem, czy nie, byłem pierwszy. Dlatego tego teraz zrobimy na kierownicy. Także będzie jeszcze trudniej i muszę też ustalić w ustawieniach wspomaganie inaczej, bo teraz jest, powiedzmy, że dobrze, dopóki jak jadę, to jak jadę sto dwadzieścia i powyżej, to jak skręcam kierownicę w prawo, to potem już czuję, że jest coraz ciężej, a w niektórych grach tak nie ma. Dobra, myślę, że możemy się tam przejechać w takim razie. Oj, nie ten klawisz. Dobra, jedynka i jadymy. O, nawet teraz już czuję. Jak skręcam nią tak nie wiem na ile stopni. Dobra, zobaczmy, co tu mamy ciekawego.
You have arrived at your destination.
Solo. Eee, tak. dziewięć kilometrów. Czym ja to mogę zrobić? Na pewno cztery na cztery chcę. Oczywiście, że to Audi, które mam. A, zobaczymy, co to takiego będzie ciekawego. Ładnie to wygląda, co nie? Dałoby się ubranko zmienić. O kurde, jeszcze w nocy. Mm. A kierownicy. Kurka, rurka. Zmienimy trochę, bo coś się już zgnije i to dosyć daleko. Let's go. Jest na luz? Nie wiem. Gazujemy go. Jedna. Dwójka. O Jezu, ja jestem taki szybki? Eee, panie. Z palcem w nosku. Tylko właśnie jak skręcam teraz, to... O Jezu. To kierownica chodzi tak ciężko. No i zobaczcie, już jestem poza trasą. Nie, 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 ja to będę musiał w ustawieniach raz zmienić. Dobra, wbijamy czas. I hamulec do maksa. Dobra, redukcja, skręcam. Dobra. Jakoś się uda. Realistycznie zrobimy. Dobra, szóstka. Już dalej przez łopatki będę musiał zmieniać biegi. Teraz tutaj, ojeju. Kontrolę trakcji, kontrola trakcji wyłączona i widzicie, jak zbiło. Jest w garbi, redukuj szybciej.
A co trochę... O, zdobądź pięćdziesiąt umiejętności. Fajnie. O Jezu, hamuj! Jedynka! No! Dwójka! No właśnie, taki jest urok jazdy na kierownicy. Z takim wspomaganiem i z hamulcem ciężko hamującym, którym jak wciskam na maksa, to się nie wciska, bo trzeba wyjąć coś z tych akcelerometrów tam podobno. Dobra, hamujemy na pełnej. O, ceramiczne hamulce widzę. Dobra, jedziemy. Bo się się skupi, więc będę mało gadał. Sorry. O nie, no nie ten klawisz kliknąłem. Akurat skręcałem. Piątka. Czemu odbija ta kierownica tak? Muszę force feedback tam w ustawieniach mechnąć. Trochę, bo tak odbija źle. Ciekawe, jak daleko oni są. Znaczy pewnie blisko są. Chyba na pięćdziesięciu procentach zrobię małe cięcie, bo widzę, że długi ten wyścig się zapowiada. A ja wpadłem w lekki poślizg. Się namacham znowu, czwórka. Nie spojrzałem, gdzie jadę. No wracaj na tę drogę, co te Audi tak przymulone. To normalnie to jeździ szybko, ale dalsze biegi to jest masakra coś. Teraz hamuję. O! A na luzie, na spokojnie. Oj, zredukujemy na trójeczkę. Oni są za... O kurde. Jedź. Jedź. Pełna dzida, już się nie zatrzymuje. No ale czemu oni mają kolizję, no? No ja trochę zablokowałem ruch. O matko bosko. A sorry, że tak mało mówię, ale no. Odcinek będzie krótki, robimy ten wyścig i kończymy. A już jest siedemdziesiąt procent. A tego też będzie krótki. Ciekawe, czy się uda siódemkę wbić. Ech, nie ma gdzie się rozpędzać tyle. A tu dwieście trzydzieści dopiero jedziemy, a co dopiero takie trzysta. O Jezus Maria. Redukuj te biegi. Piątka. Wszystko na manualnej. Oj, wjeżdżamy gdzieś, to będziemy chyba tu mieli właśnie koniec tego wyścigu. Jeszcze ich wyprzedzę szóstka. Luz i hamujemy.
Dobra, trójeczka. Jedziemy. Nie wiem, czy jakiś czas jest tego określony. Nie mam pojęcia. Ale myślę, że w cztery minuty się wyrobimy. Ups, nie ten klawisz. Którym to klawiszem? Tym. Gdzie ja jestem? Czemu jestem pod mostem jak jakiś żu... Znaczy co nic. Przez to wszystko kamerę, że kliknąłem nie ten klawisz, to mnie z drogi wymecholiło. Dobra, zawijamy. Trójka, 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 na most, na most! Nie pod most, nie! Jak żul pod most. Cofamy czas, żeby tak łatwo nie było. Starczy. Na spokojnie, na luzie. Czwóreczka. Piąteczka. Driftem. Pięknie. I w drzewo. trzy minuty trzydzieści osiem sekund. Nieźle. Hell yeah, dobra. Zobaczmy. Nie no, wygrywa, oczywiście, że ja. Kontynuuj.
Hey, amigo! You know, I am glad Street Scene isn't underground anymore, because everyone needs to see how good you are.
Uuu, sześć trzy A M G. Uuu, będzie losowanie. dziesięć tysięcy może być. Mmm, ciekawie. O, i się ciemno zrobiło. Dobra, to czym jest jedynka? Luz ma być. Dobra, także ja jadę do domku najbliższego. I tam zakończymy już to nagranie.
In two hundred meters, turn right. Turn right.
O Jezu, tutaj, a ja patrzyłem tam, dobra. Ale czemu ta kierownica tak chodzi? Nie. Ja muszę to pozmieniać, bo tak nie może być. Piątka. Hamujemy troszeczkę. I hamulec będę musiał trochę podrasować tam. Siła hamowania i te sprawy. Wyrzucanie z drogi. Właśnie, ten odcinek wrzucę już w... Nie, on będzie wrzucony... Kurde, teraz nie wiem właśnie. Nagrywam go trzydziestego grudnia.
In four hundred meters, turn left.
Jutro mamy Sylwester, więc na Sylwester będzie inny odcinek taki, powiedzmy, krótki. Wiadomo, Sylwester. pierwszego stycznia nie wiem, co będzie.
Turn left.
Mm, a może to, albo coś innego. Nie mam pojęcia, ale czemu taka droga dojazdowa jest do willi? Nie mam pojęcia. Dobrze, także ja wam dziękuję widzowie za oglądanie. Miejmy nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie subika i lajka. A ja właśnie jestem już w domku.
You have arrived at your destination.
Przy okazji choinkę trochę podkosiłem. Zobaczcie, jak to wygląda, bo widzę, że jest świąteczny. O Jezu! Co ta fontanna tak daje? Oh my god. No, jesteśmy w domku, nic się nie zmieniło. Dobrze, także ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć. I pa pa. A tu są ładnie takie choineczki. Wjazd. Prezenty? Co? Poczekajcie. Nie dostałem prezentu. Co? Łełe. Dobra. <laughs> To w takim razie papa. Pa.